Kurde bezul, kofeina, co nic nie mówisz? Siemanko, z tej strony ponownie Mundek, witam Was na kanale 6paktv, a w dzisiejszym odcinku przedstawię mój cały trening. Ja już jestem po wstępnym rolowaniu, mobilizacji, aktywacji, a teraz czas na główne ćwiczenia, które mam dzisiaj do wykonania dzięki temu oto panu. Ostatnie wpadamy na wyciskanie. Dobra, medball za nami. Na wyciskaniu dzisiaj mamy 120, 112,5, 3 na 3. Dobra, na kolejne serie jedziemy już na pełnej znowu. Zostały do końca dwie. Nie ściągam koszulki tylko pod nagranie. Bardzo często to robię tutaj na tej salce. Jest cisza, spokój, ja, klamot i suple. Tylko z six-packa. Dobra, jedziemy ostatnią. 112,5 na 3, tak jak wspomniałem. I ja generalnie, jeżeli chodzi o trening, pracuję sobie w ciszy, w spokoju. I odnośnie tych komentarzy, które są tam na dole, że nie wiecie, kto jest Mundek, skąd on się wziął, niedługo się przekonacie sami. Ja cały czas pracuję w ciszy i jestem zdania takiego, że to efekty za chwilę powiedzą same o siebie, za siebie. Dawać więcej tych komentarzy, to mnie nakręca.
A i tak jest uśmiech, radość, szczęście. <laughs> 20, 40, 65 i 65 to jest 130, sztanga 120. Mówiłem, że siłownia i sztangi uczą matematyki lepiej niż szkoła. Liczenie pieniędzy podobnie ma się do siebie. Bestia to dla ciebie. Wracaj szybko do zdrowia. Jazda, jazda, bo zaraz się tu zaczynają zajęcia. A nie ma czasu, nie ma czasu, nie ma czasu. Vamos, vamos. Vamos, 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 vamos. To dla ciebie, Guli. Vamos, vamos. Musi być jazda. Jebać wymówki. Mundek cały czas to będzie powtarzał, aż w końcu dojdzie to do was, że nie tylko jestem jakimś tam pseudocelebrytą, a gościem, który naprawdę zapierdziela po swoje marzenia. Ale pamiętajcie jeszcze jedno. Ja nikomu nic nie udowadniam. Tylko i wyłącznie samemu sobie. Dobra. Mamy ostatnie ćwiczenie za nami. Przed nami już tylko i wyłącznie dwie rundy tabaty z linami, czyli klasyczny zajazd na koniec.
I będzie trening zaliczony. Cały czas ufam Grzechowi. Robimy dobrą robotę. Z treningu na trening postęp siłowy jest, a to mnie cholernie cieszy, bo to bardzo przekłada się na moje wyniki właśnie na salce. Ale co tu dużo gadać, jak powiedziałem, wszystko musi być pokazane efektami. Finał! A! Mamy to! Piekło poszło. Cały trening za mną. Wszystko mogliście zobaczyć, jak to u mnie wygląda. Taki trening podobny wykonuję 2 razy w tygodniu, ale tylko ten możecie zobaczyć całkowicie od A do Z. To, co tutaj robiłem, wykonuję w każdy piątek bądź sobotę. Zawsze po całym tygodniu pracy. I jest to mój taki ostatni trening w całym tygodniu, kończący cykl. Teraz zbliża się popołudnie, a ja w sobotę od godziny 15, 16 wyłączam całkowicie głowę, wyłączam telefon, odkładam pracę i do jutra, do rana Mundka nie ma. Dzięki Wam bardzo, że byliście. Dajcie znać w komentarzu koniecznie, czy podoba Wam się taki trening, czy robicie, czy chcielibyście coś takiego spróbować, a ja chętnie Wam ze wszystkim pomogę, bądź odeślę do ludzi, którzy się tym zajmują. Jeszcze raz dzięki bardzo, uśmiech, radość, szczęście. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.